Radio Katowice.
Gościem Polskiego Radia Katowice jest dziś o poranku prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, pan Tomasz Bednarek. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam państwa.
Spotykamy się chyba pierwszy raz w czasie epidemii. O ile dobrze pamiętam, rozmawialiśmy pod koniec stycznia i wiele się od tego czasu zmieniło, chociażby w funkcjonowaniu funduszu. Od 18 marca, czyli już 3 miesiące dokładnie funkcjonujecie zdalnie. Jak wam idzie?
Tak, zgadza się, już kilka miesięcy ta sytuacja trwa. Faktycznie fundusz także musiał dostosować się do tej nowej sytuacji dla wszystkich. Pracujemy zdalnie, ale pracujemy cały czas na pełnych obrotach, można powiedzieć. Nie zatrzymujemy się, cały czas dofinansowania są przyznawane, realizujemy programy, wprowadzamy nowe programy, nowe dotacje, z których można korzystać. Jedyne, co ograniczamy, to faktycznie z powodów tych epidemiologicznych bezpośredni kontakt. Tutaj staramy się i zachowujemy te wszystkie rygory sanitarne.
No to zacznijmy od nowych programów. Susza, brak wody, mała retencja, a w zasadzie chyba nawet można by powiedzieć bardzo mała retencja. Program Moja Woda, ten program rusza od lipca. O co chodzi, panie prezesie?
Tak, Moja Woda, nowy program, wspólny program Wojewódzkich Funduszy Ochrony Środowiska, Gospodarki Wodnej i Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Od początku lipca będziemy przyjmować wnioski. To program, który ma na celu, tak jak pan redaktor powiedział, przeciwdziałanie suszy, a tak realnie to jest dofinansowanie na zagospodarowanie wody opadowej, na zagospodarowanie deszczówek, na to, abyśmy w naszych domach, przy naszych domach montowali zbiorniki, do których będziemy zbierać tą wodę i która potem będzie wykorzystywana na przykład do podlewania ogrodów, czyli żeby oszczędzać po prostu wodę.
Jak to zrobić, żeby uczestniczyć w tym programie? Jakie trzeba spełnić wymagania?
W zasadzie trzeba być jedynie właścicielem bądź współwłaścicielem domu jednorodzinnego i każdy właściciel takiego domu ma prawo skorzystać z tego programu. Od początku <clears throat> czerwca kwalifikowane są wydatki w ramach tego programu. Trzeba będzie po prostu zakupić, trzeba będzie złożyć wniosek oczywiście o dofinansowanie takiego zadania, a następnie zakupić odpowiedni zbiornik, odpowiednią instalację, zamontować ją i te 5000 Maksymalnie 5000 złotych dofinansowania będzie można uzyskać.
Obowiązuje zasada kto pierwszy, ten lepszy, czy jak to się będzie odbywać?
Obowiązuje zasada faktycznie przyznawania tych środków według kolejności wpływów, ale budżet programu, przypomnę, na cały kraj to jest 100 milionów złotych, więc myślę, że tutaj aż tak szybko te pieniądze się nie skończą, także można się do tego przygotować i taki wniosek złożyć.
To jest zbiornik retencyjny lub podziemny, oczko wodne, instalacje do nawadniania, jeszcze jakieś inne instalacje?
To w zasadzie są wszelkiego typu zbiorniki do gromadzenia wody, czy to naziemne, czy podziemne, te, które możemy przy naszych domach zainstalować, plus instalacja niezbędna do tego, aby tą wodę zbierać i wykorzystać.
A jeśli chodzi o wodę, to rzeczywiście mamy z tym problemy, bo większa część opadów spływa sobie do morza. Nie jesteśmy specjalistami od zatrzymywania tych opadów.
Zgadza się, tutaj problem suszy to problem od kilku lat, który corocznie ponawia się, który pojawia się każdego lata i nawet te opady, z którymi mamy do czynienia obecnie, miesiąc maj był miesiącem, w których można powiedzieć, tych opadów <clears throat> nie było najmniej, ale nie były one na tyle intensywne, aby zapobiec temu problemowi suszy. Także on nadal jest aktualny i nadal musimy tą wodę oszczędzać.
To teraz porozmawiajmy o powietrzu, a w zasadzie czystym powietrzu. Komunikaty, które pojawiają się na stronie Inspektoratu Ochrony Środowiska w ostatnim czasie są bardzo optymistyczne. Jakość powietrza jest dobra i bardzo dobra. Powiem więcej, jeśli coś się dzieje, to jest to tylko podwyższone stężenie ozonu, ale program Czyste Powietrze funkcjonuje, chociaż trochę w zmienionej formie.
Program Czyste Powietrze funkcjonuje od 15 maja. Nowa w zasadzie odsłona tego programu obowiązuje nowe zasady i zmiana programu, która wynikała z takiego naszego bieżącego monitoringu tego programu i chęci dostosowania do uwag, do zgłoszeń, które do nas trafiały, tak aby te wnioski były jak najbardziej proste dla odbiorców, żeby można je było szybko wypełnić, złożyć u nas i żeby jak najsprawniej te finansowanie trafiało do mieszkańców.
Czyli teraz można to zrobić elektronicznie, w zasadzie chyba tylko elektronicznie.
Można to zrobić elektronicznie, można także jeszcze ten elektroniczny wniosek przesłać do nas w wersji papierowej. Nadal to obowiązuje. Tu nie wyłączamy się całkowicie z tej wersji papierowej, więc nadal jeszcze ta forma także obowiązuje.
Rozumiem, że trzeba mieć profil zaufany, żeby zrobić to elektronicznie.
Żeby złożyć wniosek w wersji elektronicznej, trzeba ten profil zaufany mieć, trzeba ten wniosek w tej formie podpisać.
To jeszcze porozmawiajmy o Straży Pożarnej i służbach ratowniczych, bo to instytucje, które mogą liczyć na wasze wsparcie i to wsparcie otrzymują.
To instytucje, które <clears throat> od wielu lat wspierane są przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, bo to instytucje bardzo ważne także dla środowiska naturalnego. To jednostki, które dbają nie tylko o bezpieczeństwo, zdrowie ludzi, ale także o środowisko naturalne i są pierwsze do likwidacji różnego rodzaju zagrożeń środowiska. Także i w tym roku uruchomiliśmy wsparcie dla jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych, ale także wspieramy Państwową Straż Pożarną. W tym roku strażacy ochotnicy będą mogli uzyskać, mogą już uzyskać u nas dofinansowanie zarówno na zakup samochodów ratowniczo-gaśniczych, jak i na zakup drobnego wyposażenia, które potrzebne jest do akcji ratowniczo-gaśniczych, bo mamy tą świadomość, wiemy, że sam samochód bez odpowiedniego wyposażenia indywidualnego strażaków nie będzie w stanie w takich akcjach uczestniczyć.
A wiadomo, że wyposażenie ochotniczych straży pożarnych do najnowocześniejszych mimo wszystko jeszcze nie należy.
Mimo wszystko nie należy. Ja przypomnę, że w naszym województwie mamy 900, można powiedzieć 900 jednostek ochotniczych straży pożarnych. To są jednostki rozsiane po całym województwie i to są jednostki, które w wielu wypadkach, szczególnie poza dużymi aglomeracjami, zawsze są pierwsze na terenie takich zdarzeń, które dotykają środowiska naturalnego.
Ile będzie wynosić maksymalna kwota dofinansowania?
Na wyposażenie, bo mówimy o tej drugiej części programu, zakupie drobnego wyposażenia, maksymalnie <clears throat> 25 tysięcy złotych na jedną jednostkę. Myślę, że jest to taka pula środków, która wystarczy, aby doposażyć taką jednostkę poszczególną, żeby mogli brać udział w akcjach ratowniczo-gaśniczych.
Tomasz Bednarek, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, był dziś o poranku gościem Polskiego Radia Katowice. Dziękuję bardzo, panie prezesie, za wizytę w naszym studiu i tradycyjnie, jak wszystkim naszym gościom, życzę dużo zdrowia w tych trudnych czasach.
Dziękuję także, dziękuję Państwu i także życzę wszystkim zdrowia.
Radio Katowice.